Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam przesłanie anielskie na następny miesiąc. Będę omawiać miesiąc wrzesień i wyłożę trzy karty tradycyjnie tutaj na pracę, na emocje oraz zdrowie. Zobaczmy w takim razie, co karty anielskie będą tutaj Wam mówiły. I zapraszam oczywiście osoby spod znaku barana. Spójrzmy zatem tak. Na pracę dziel się swoją radością, na emocje podziel się swoim niezmierzonym wewnętrznym bogactwem oraz kwestia na tutaj zdrowie, tak, przesłanie na zdrowie, bądź dobry dla samego siebie. I rozpoczynamy oczywiście od pierwszej karty. Dziel się swoją radością, tak, na pracę. Czyli tutaj generalnie karta sugeruje, by być pozytywnie nastawionym nawet do tego, co robimy, czy gdzie pójdziemy, jeśli chodzi o poszukiwanie pracy, tak, na rozmowę. Dzielmy się dobrą energią, by tutaj po prostu ona jakby no, epatowała z nas i ona będzie też przyciągała tutaj dobrą atmosferę mimo wszystko, czyli mimo możliwych przeszkód oczywiście, bądźmy pozytywnie właśnie nastawieni i dzielmy się radością. Jeżeli się coś dobrego wydarzy, to tym bardziej jakby po prostu tutaj okazujmy radość. Natomiast w kwestiach tutaj emocjonalnych, tak, podziel się swym niezmierzonym bogactwem, tak, wewnętrznym bogactwem. I co to znaczy, że jeżeli tutaj szukamy kogoś, to powinniśmy się tak naprawdę otworzyć, pokazać, jakimi jesteśmy, co w sobie skrywamy, bowiem to może być klucz do czyjegoś serca. Jeżeli jesteśmy w stałych relacjach, również nie powinniśmy skrywać swoich talentów czy umiejętności, bowiem one mogą pomóc w jakichś sprawach i wskazać właściwe kierunki, a przede wszystkim zbliżyć Was do partnera, partnerki. No i karta na zdrowie, bądź dobry dla samego siebie, tak? Dobra dla samego siebie. No jest to karta, która wskazuje na to, żeby w końcu zadbać o siebie, tak? Aniołek tutaj chwyta siebie, tak? My powinniśmy być podstawą, czyli jeżeli poświęcaliśmy się dla innych, teraz przyszedł czas w tym miesiącu, by w końcu zadbać o siebie, kupić sobie coś, iść na jakieś zabiegi do lekarza, tak czy owak jest to istotą, by właśnie być dobrym, dobrą dla samej siebie i tego bym się trzymała tak naprawdę. Tak więc to jest podstawowe przesłanie dla Was. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób z podznaku byka. Witam serdecznie. Z tej strony tutaj wróżka Apolonia i za chwilę przedstawię Wam tradycyjnie tutaj przesłanie anielskie na miesiąc wrzesień. Zobaczmy, jakie karty będą tutaj Wam przyświecać w trzech kategoriach, które zawsze są przeze mnie omawiane. I spójrzmy na pracę.
Macie zmierzać do swojego celu, na emocje. Poznaj samego siebie, samą siebie i w kwestiach zdrowotnych zobaczmy, podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem. Rozpoczynając od pracy, tak, czyli zmierzaj do swojego celu. Jest to karta, która wskazuje przede wszystkim na to, by po prostu być nieustępliwym, mieć swoje cele właśnie i konkretnie do nich zmierzać bez względu na to, co się będzie działo. Czyli bądźmy wytrwali i cierpliwi. Tutaj kwestia osiągnięcia wyższego statusu, zdobycia jakiejś pracy będzie po prostu w zasięgu ręki. W kwestii emocji poznaj samego siebie, samą siebie. Być może tutaj trzeba będzie dokonać jakiegoś takiego researchu, tak zwanego, tak kolokwialnie mówiąc, czyli wgłębienia się we własne emocje, spojrzenia na to, kim jesteśmy i czego tak naprawdę potrzebujemy. Obojętnie, czy kogoś mamy, czy też nie, powinniśmy doświadczać, otwierać się na różne sytuacje, ale też właśnie dokonywać takiej autoanalizy, by właściwie dokonywać tutaj po prostu wyboru. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem, tak? W tej kwestii tutaj tak naprawdę karta wskazuje na to, by moim zdaniem używać wszystkich możliwości, intelektu, komunikacji, tych aspektów, by dojść do dobrego celu, efektu odnośnie kwestii zdrowotnej, czyli poszukiwania informacji, działania i tutaj dzielenia się też tym, co zdobyliśmy, czyli być może ktoś nas na przykład w kwestiach zdrowotnych będzie słuchał i być może nasza wiedza komuś po prostu pomoże. Tak więc dzielmy się właśnie tą dobrą energią i doświadczeniem, bowiem ona będzie też tutaj pomocną odnośnie innych osób. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, oczywiście pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie. Z tej strony wróżka Apolonia i spójrzmy, jakie przesłanie anielskie nieść Wam będzie przeznaczenie w miesiącu wrześniu. Spójrzmy zatem, już wykładam karty, na pracę. Poznaj samego siebie, na kwestie emocjonalne, ciesz się życiem, bardzo prosta sentencja, i w kwestiach zdrowotnych jesteś wolny, jesteś wolna. Zaczynając oczywiście od aspektu związanego tutaj z pracą, poznaj samego siebie. Być może karta namawia cię do tego, by w kwestiach, czy obojętnie, czy poszukujesz pracy, czy też nie, byś była uczciwa wobec siebie i naprawdę robiła to, czego chcesz. Więc tutaj poznanie siebie będzie odpowiedzią na pytanie, tutaj w dalszych kwestiach zawodowych tak naprawdę. Poznaj samego siebie, zrozum siebie, czego chcesz, może wtedy twoje życie zawodowe ulegnie przemianie, transformacji, ale musisz być uczciwa, uczciwy sam ze sobą. Natomiast jeśli chodzi o emocje, tak, ciesz się życiem, tak, ciesz się życiem. Jest to karta, która mówi, jeśli masz kogoś czy też nie, po prostu ciesz się daną chwilą, ciesz się życiem, ciesz się nawet krótkimi relacjami, krótkimi sytuacjami, bowiem z nich można wyciągnąć równie dużo informacji, emocji i po prostu czerpać radość. Tak więc to jest istotą na ten miesiąc. Postarajmy się tego trzymać oczywiście i warto by było oczywiście. Natomiast w kwestiach, już mówię, zdrowotnych, jesteś już tutaj, jesteś wolny. Karta mówi o wolności też wyboru, wolności wyboru dotyczącego terapii, jakiejś sytuacji, lekarza, ale być może mówi też o uwolnieniu od jakiegoś ciężaru. Tak więc anioły mówią, jesteś wolny, wolna, dokonaj wyboru, ale też coś dobrego cię spotka, co będzie bardzo ważnym aspektem na przyszłość. Tak więc tego Wam życzę oczywiście, kochani. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.